To może okazać się jeden z najważniejszych tygodni trwającej od 24 lutego wojny. Najważniejszy z dwóch powodów. Pierwszy, kluczowy, przyjazd do Europy Joe Bidena. Joe Biden weźmie udział w szczycie Unii Europejskiej, spotka się z przywódcami krajów należących do NATO, a także tworzących grupę G7. W piątek odwiedzi Polskę, kraj, który znajduje się najbliżej ogarniętej wojną Ukrainy, państwo, które najwydatniej wspiera Ukraińców w ich wysiłku, w ich walce z agresją rosyjską, państwem też, które jest najsilniej zaangażowane w przyjmowanie wojennych uchodźców. Kluczowe to może być z dwóch powodów. Wyraźnie widzimy, że wojna na Ukrainie ugrzęzła. Z jednej strony Rosjanie nie są w stanie przełamać obrony Ukraińców, z drugiej strony Ukraina jest zbyt słaba, żeby odrzucić nacierających Rosjan. W takiej konkluzją tego stanu rzeczy jest narastające zbrodnie wojenne, narastające ataki na cele cywilne, mordowanie niewinnych ludzi niezaangażowanych w ten konflikt, wywieranie w ten sposób presji psychicznej na Ukrainę poprzez niszczenie kraju, poprzez mordowanie jego obywateli, żeby Ukraińcy ustąpili. Tym bardziej ważna jest postawa Zachodu, tym bardziej ważne jest wsparcie ze strony struktur NATO, struktur Unii Europejskiej, struktur najważniejszych państw świata, żeby Ukrainę w tym wszystkim wesprzeć. Nie oznacza to oczywiście wejścia fizycznie do wojny, ale rozwiązań, które pomogą Ukrainie skutecznie stawiać czoła agresji rosyjskiej, jest bardzo wiele.